To była Iza i wiadomości sportowe. Przed każdym filmem amerykańskim jest napisane, że nie można robić kopii. Tak to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów ten i pięć lat w pierdlu przez takie głupoty. P oznacza, że jestem piękna.
Julka uwielbia wczytywać się w program telewizyjny. Robson lubi się zrelaksować przy dobrej literaturze.
A wszystko to i więcej w trylogii Polak w Chicago, część pierwsza, druga i trzecia, cztery godziny soczystej zabawy. Trzy płyty D V D w cenie dwudziestu pięciu dolarów. Świetny prezent dla kogoś w Polsce lub pamiątka po pobycie w Chicago. Film zrealizował Mariusz Marek Mościcki z grupy filmowej Amor i A A A Profesjonalne Wideofilmowanie i Fotografia Chicago. Od ślubów i chrzcin po reportaże, filmy niezależne i reklamy telewizyjne. Zapraszamy do korzystania z naszych usług foto-wideo w całych Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. O sobie samych i reszcie Polonii wypowiadają się mieszkańcy Chicago i okolic.
Bo te mordy jakieś takie, widać te czoła niskie, jakieś takie debilne wyrazy twarzy, wiesz.
Ludzie mówią o Polonii chicagowskiej dobrze, ale też nie szczędzą słów krytyki pod adresem tych, którzy ten wizerunek podkopują. Polak w Chicago to tematy damsko-męskie,
A tam Chińczyk, słuchaj, chłopaczek, wiesz, zacny, nasze tutaj, wiesz, kropi dziewczynki, aż miło.
kościół,
Kościół jest dobry w święta, nie?
organizacje polonijne
Bo ciekawy jestem, dlaczego organizacje, które działają tutaj od kilkudziesięciu lat, nie robią kompletnie nic, żebyśmy my jako Polacy wyglądali lepiej w oczach, powiedzmy, Amerykanów.
i wiele innych. Niewypłacanie pieniędzy pracownikom przez firmy chicagowskie.
Także raczej mam dobre wspomnienia, nie mam tak, że ktoś mi zawalił, że nie zapłacił, ale słyszałem i wiem, że to się działo, nawet się dzieje teraz.
Znam w tym momencie osobę, która wykonuje dokładnie taką samą e, pracę, jaką ja wykonuję, pracując u dentysty i zarabia o połowę mniej.
Czy polonijne firmy wykorzystują nieznajomość języka angielskiego u Polaków w trakcie robienia z nimi interesów?
Niestety miałam niedobre doświadczenia, bo wciśnięto mi coś, czego, co mi na przykład nie było potrzebne.
Jakie mamy zdanie na temat polonijnej telewizji?
To mnie akurat najbardziej bawi ta sytuacja z, ze stacjami telewizyjnymi w, Pols- w polskim Chicago.
Polonijnego radia?
Ja znam osobiście menadżerów stacji radiowych, którzy się obawiają kontaktu jakiegokolwiek ze słuchaczami.
Polonijnych gazet.
A reszta to... Wiesz, co można zrobić. Grilla podpalić.
Oprócz tego masa parodii polonijnych mediów, w tym Witamy w teleturnieju Kto prowadzi tę audycję, przyjacielu. Zapraszamy Państwa na koncert w środę. <clears throat> Nie, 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 nie w środę, w czwartek.
Przepraszam, ja to mam gdzieś w swoich notatkach.
Poznajcie Waldka. Jeżeli jeszcze nie wypełniłeś aplikacji na spis powszechny, masz jeszcze siódmą szansę. Dental Service pani Jolki. Od nas nie tylko wyjdziesz z nowym uśmiechem, ale również z nową tożsamością. Bez zębów Baśka, z zębami Barbara.
Bo to, to jest, to jest ważne tu wśród Polonii. Ja myślę, że to jest dobre.
Mirek i Ryszard to ekipa nie do zdarcia. Tygodnie przygotowań do wielkiego spływu.
Nieemitowane dotąd pogadanki Krystyna i Mirka,
Zobacz, jaka to krasawiczka. Matko Boża.
Prawdziwa Amerykanka.
Ale to dziewucha.
Klecik po.
a także te zbyt soczyste, jak na publiczną prezentację.
Wydział Prawa, który tam, wiesz, Samsonowicze, takie różne wariaty, k***a, to przy, przygłupki, bo połączyły to absolutnie w ogóle ten falandysze.
I wiele, wiele więcej. Proszę Państwa, teraz nadeszła chwila prawdy. dziesięć lat na antenie i zawsze chciałem powiedzieć to, co teraz właśnie mam zamiar powiedzieć. Trzy płyty D V D w cenie dwudziestu pięciu dolarów. Zamówienia pod numerem osiem cztery siedem dwa zero siedem jeden zero jeden osiem lub pocztą elektroniczną mark mos czterdzieści dziewięć at gmail kropka com. Od ślubów i chrzcin po reportaże, filmy niezależne i reklamy telewizyjne. Zapraszamy do korzystania z naszych usług foto-wideo w całych Stanach Zjednoczonych i Kanadzie.